Dzień dobry, dzień dobry, a ja pokażę dzisiaj, jak w prosty sposób podczepić PDF do pobrania pod zdjęcie, a jeszcze lepiej pod grafikę, taką na przykład jak w tym wpisie, gdzie jest napisane jak krowie na rowie, czyli po prostu gdzie jest czytelna instrukcja dla spieszącego się internauty. Mam taką grafikę na początku tego wpisu i pod koniec tego wpisu, czyli pobierz PDF i po kliknięciu w to pobierz PDF nasz internauta zostanie przeniesiony do e-booka i ten e-book będzie mógł sobie po prostu pobrać, przejrzeć generalnie już tutaj z poziomu właśnie, z poziomu przeglądarki, o, po to, żeby po prostu przerzucić i podjąć decyzję, czy on ten e-book chce pobrać, czy nie, czy chce zaśmiecać sobie swój komputer, czy nie, a jeżeli będzie chciał pobrać, to po prostu tutaj klika na właśnie tą ikonkę zapisz. No ale teraz jak to zrobić? Więc właśnie wchodzimy do wpisu, do którego chcemy dodać swój e-book z taką grafiką do pobrania. Ja tą grafikę przygotowałam w Canvie. W bardzo prosty sposób. Tutaj wybrałam taką prezentację. Pierwszą stronę prezentacji zmieniłam, pobierz PDF. Tutaj napisałam jeszcze, o czym jest ten PDF, czyli programy graficzne, darmowy e-book dla przedsiębiorców internetowych. Tutaj jeszcze stwierdziłam, że może zmienię sobie właśnie kolor tła. To jest taki gradient między fioletowym a żółtym i w tym momencie zapisuję sobie taką grafikę, czyli pobierz. Ja wybieram w formie JPG, bo jest troszeczkę lżejszy i tutaj zapisuję, wybieram sobie stronę, ponieważ ja zawsze sobie odmieniam, próbuję różne opcje kolorystyczne i dodaję nową stronę, więc zapisuję stronę, którą chcę sobie pobrać, więc decyduję się, powiedzmy, że na tą grafikę numer 2. Gotowe. I w tym momencie klikam na pobierz. I jeszcze jedna rzecz, oczywiście muszę mieć przygotowany e-book, który będę chciała udostępnić za darmo, więc takich narzędzi do tworzenia e-booków jest wiele. Ja lubię tworzyć e-booki w dobrym PowerPoincie, bo po prostu później jednocześnie mogę sobie do takiego e-booka dograć prezentację, ale również fajnym narzędziem jest Google Docs i cała właściwie zabawa polega na tym, że w momencie, kiedy masz stworzony e-book, teraz tworzę e-book o Pinterestie, właściwie kurs o Pinterestie, wchodzisz sobie i zapisujesz Save As i tutaj po prostu w ramach formatów masz opcję PDF. Tu gdzieś jest ta linijka PDF, zaraz ją znajdziemy. A, PDF. Zapisujesz sobie jako PDF i już masz gotowy dokument w formacie PDF, który pobierasz na bloga. No i żeby pobrać PDF na bloga i żeby podać podobnie, żeby pobrać taką grafikę na bloga, wchodzisz w Dodaj medium i tutaj dodaj pliki i wybierasz. I w tym momencie, kiedy sobie taki PDF załadujesz, to jest ten mój PDF. To, co jest ważne, zobacz sobie tutaj kopiuj odnośnik. Kopiujesz sobie odnośnik, czyli Mam skopiowany odnośnik, czyli link prowadzący do tego PDF-u zapisany na stronie w formacie PDF z rozszerzeniem PDF. Ctrl C i w tym momencie mam link, który podczepię pod moje zdjęcie, a moje zdjęcie, które na podobnej zasadzie właśnie pobrałam, czyli dodaj pliki, wkładam sobie tutaj, pobieram sobie zdjęcie, taką grafikę, pobierz PDF i w tym momencie wrzucam sobie tą grafikę na stronę i teraz jak połączyć taką grafikę z PDF-em? Więc bardzo prosty sposób, najeżdżasz na zdjęcie, klikasz na ołóweczek, czyli edytuj i tutaj, gdzie mamy odnośnik do, wybierasz własny adres URL i tutaj wklejasz ten właśnie adres, który pobrałeś z rozszerzeniem PDF, pobrałeś z odnośnika PDF-a, który wrzuciłeś sobie do biblioteki mediów. No i tutaj aktualizujesz i zapisujesz zmiany oczywiście. I w tym momencie po wejściu na dany wpis i po kliknięciu tutaj jest po prostu zapisane pobierz PDF. Jeżeli ktoś jest zainteresowany e-bookiem na temat narzędzi, darmowych narzędzi graficznych dla osób, które zaczynają działalność w sieci, to po prostu wystarczy tutaj kliknąć, pobierz PDF i ten PDF się otwiera i w tym momencie możesz go pobrać, a cały tutorial dokładnie rozpisany krok po kroku znajdziesz na blogu vademecumbloggera.pl, jak i również kilka kursów dla osób działających w sieci czy przenoszących swoją działalność do sieci, na przykład kurs o tym, jak stworzyć swój własny kurs online. Zapraszam serdecznie, dziękuję serdecznie i do usłyszenia.